Siemson, to Wikson, a w dzisiejszym filmiku będzie dużo kotków. Dzisiaj, pewnie tak jak już zauważyliście po tytule filmiku, będę testować akcesoria dla kotów z AliExpress. Do tego filmiku przygotowywałam się już od początku roku, jednak przez niektóre wydarzenia oraz przez to, że słyszałam, że w Norwegii paczki, które przychodzą z Chin, mają kwarantannę, te paczki bardzo, ale to bardzo długo do mnie szły. No ale w końcu większość z nich mam, dlatego postanowiłam dla Was nakręcić ten filmik. Także lecimy z rozpakowywaniem paczek dla kotów. Koty jeszcze nie widziały tych paczek. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że nagram ten filmik w takich jakby trzech częściach mniej więcej. Pierwsze to będzie pokazanie tego, co tu w ogóle mamy, zaprezentowanie Wam. Drugą częścią będzie to, gdzie testujemy z moimi kotami te wszystkie akcesoria, te wszystkie zabawki. Będę to robić częściami, wiadomo, bo nie mogę ich zasymulować wszystkimi zabawkami jednocześnie, no bo wiadomo, że jak już się wybawią, to nie będą chętne do następnych zabawek pewnie, więc żeby było uczciwie, będę im tam co jakiś czas podrzucać nowych zabawki i na nich je testować. No i trzecia, czyli już podsumowanie, co warto kupić, a co okazało się totalnym bublem. Mam nadzieję, że wszystko będzie idealne. Także rozpakowuję największą paczkę, jak mi przyszła. Skrub, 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 skrub. Jest to drapak. Ojeny. Nie mogę go otworzyć. Jest to drapak w postaci słonia. O, tą stroną wygląda zupełnie lepiej. Okej, widzę, że w ogóle przyszedł do mnie uszkodzony. Musiał się w transporcie trochę poturbować. No ale co to jest? Jest to po prostu drapak tekturowy. Dokładnie, wykonany z kartonu, gdzie koty mogą na nim siadać, leżeć i po prostu sobie go drapać poziomo. Moje koty już mają taki drapak, który jest już bardzo, bardzo sfatygowany i sypie się z niego straszliwie. I postanowiłam kupić taki nowy i takiego oto to słonika znalazłam. Mi się wydaje, że to generalnie, że on jest tutaj trochę tak wgniecony, nie będzie to niczemu przeszkadzało. Będzie to, nie ma też on jakiegoś dziwnego zapachu, po prostu zapach kartonowy, niczym innym nie przesiąkł. Jest to po prostu karton, no. Lecimy dalej. Drugą rzeczą, jaką zakupiłam, to chciałam moim kotom znaleźć jakieś fajne miski, bo mają teraz miski metalowe, co nie do końca jest dobre i mają też takie głębokie, które moje koty sobie radzą jakoś jedzeniem z tych misek, ale wiem, że niektórym kotom to sprawia dużą trudność zjedzenia takich głębokich misek. I szukałam miski, która będzie tak, będzie jak najpłyciej zakończona i owalnie. I dodatkowo znalazłam te miski, które Powinno jakoś połączyć, ale nie wiem jak.
A few moments later.
Okej, te miski dodatkowo są wyższe, dzięki czemu nasze koty nie muszą się jakby, wiecie, garbić do jedzonka, tylko mogą sobie bardziej stać. Ale no nie podoba mi się ta miska, bo mam wrażenie, że ona jest jeszcze głębsza niż te miski, które mam. Dodatkowo jest ona zrobiona z takiego, kurczę, taniego plastiku. I nie wiem, jak długo ten plastik wytrzyma. Nie wygląda, jakby on miał długo wytrzymać. Wydaje się, że po jakimś czasie on się, nie wiem, porysuje, ale no dobra, może przesadzam. Zobaczymy. Miska sama w sobie też wygląda estetycznie, co mi się to bardzo podoba. Jest <laughs> bardzo urocza z tym akcentem kocim tutaj. No i zobaczymy, czy koty będą chciały z niej jeść, czy nie. Jest w ogóle całkiem spora, tak jak widzicie, w porównaniu do mojej dłoni mieści ona całkiem dużo. No ale koty, jak wiadomo, na jedną porcję nie jedzą tego jedzenia, nie wiadomo ile. Może jeżeli się nie sprawdzi do jedzenia, to może ją zostawię jako do miskę do wody na przykład. Na początku ją oczywiście umyję. Nie ma jakiegoś dziwnego zapachu na szczęście, po prostu zwykły plastik. O, tutaj są w ogóle jeszcze takie, proszę, pełen profesjonalizm jest na świecie. Tutaj są jeszcze takie antypoślizgowe gumeczki, ale naprawdę bardzo fajne. No to jest fajne, fajne, że o tym pomyśleli w sumie. Dopiero teraz to zauważyłam. A może dzięki temu będzie się to mniej ruszało. Zobaczymy. Ostatnia paczka, jaka mi przyszła, to jest taka długa paczka i powiem, że ona szła najdłużej. Ona szła kilka miesięcy dosłownie. Aż nawet o niej zapomniałam. Ją nawet troszeczkę otworzyłam, żeby zobaczyć, co to jest, bo już zapomniałam, że czekałam na te zabawki i w sumie to myślałam, że już nigdy nie przyjdą. Na szczęście przyszły. Dobra, co my tutaj po kolei mamy? Mamy dwie takie zabawki, które o ile dobrze pamiętam, to miały być z koci miętką w środku, dlatego je wzięłam. Moje koty uwielbiają koci miętkę, uwielbiają się nią bawić, mają ją taką w postaci no, suszu i w postaci takiego, wiecie, sprayu. Były <laughs> bardzo urocze, były w różnych wersjach. Wyglądają one tak. I co muszę Wam <laughs> powiedzieć, co tutaj widzę już na pierwszy rzut oka, to że one są tak beznadziejnie wykonane. Będzie, że się czepiam szczegółów, nie? Ale no, tu jest jakiś klej. Ale i tak największym hitem jest to, zobaczcie, tu jest sobie ta myszko, wiewiórka, coś dziwnego. I zobaczcie, jak ona jest z tyłu zszyta. Kto w ten sposób szyje? No zobaczcie, to jest normalnie dziura. To mnie najbardziej martwi, bo to jest taka część, że kurde, koty za to pociągną. Zobaczcie, jak się z tego sypie strasznie. Ten materiał, bo on tu nie jest niczym zabezpieczony. To jest najgorsze, że on się tu po prostu rwie i ta zabawka jest tak samo zrobiona. To jest wiewiórka.
I z tyłu ta jej rączka i uszka są tak beznadziejny sposób. One są po prostu przyklejone chyba. Tak, one są po prostu przyklejone. Czemu ktoś tego po prostu nie mógł zszyć do środka? Wyjaśnijcie mi to. Przecież to nie jest jakiś tam majstersztyk. I to mi się właśnie nie podoba, bo przez to odstają takie małe jakieś niteczki. I na stronie oczywiście to wszystko pięknie wygląda. W ogóle jestem ciekawa, czy jest w tym koci miętka. No bo jakby nie jestem tego w stanie ocenić po zapachu, bo no niczego nie wyczuwam, ale na pewno będę widzieć po reakcji moich kotów, czy faktycznie jest ta koci miętka, czy nie. O, jeszcze jest jedna kolekcji. Nie wiem tylko czemu ona jest zafoliowana. Tutaj groszek, nazwijmy go groszkiem. On chyba też miał z kocimiętką. A jeśli się mylę, to gdzieś tutaj dostaję wam informację. No i miał przede wszystkim to jeszcze tak szeleścić. Co my tutaj mamy następne? Kupiłam oczywiście różdżkę. Nie, żartuję. Kupiłam dla nich oczywiście wędkę. Wędka najważniejsza rzecz. Zobaczymy, powinna być długa. No, za tym to moje koty na pewno będą szaleć. Mi te wędki zawsze dużo miejsca zajmują w szafie, a ona jest jak taka składana, to w sumie jest spoko. Jeszcze sprawdzałam, czy ona się tak łatwo nie chowa, ale można ją bardzo fajnie ją tutaj dobrze jakby wyjąć i ona się wtedy tu blokuje i jest długa, naprawdę długa wędka. Szkoda tylko, że ta tutaj żyłka nie jest dłuższa, bo wolę jak ten sznureczek jest dłuższy generalnie, no a on jest taki, nie? Fajne jest tutaj to zakończenie i tutaj po prostu na karabinczyk mogę podpiąć. Moje koty uwielbiają takie rzeczy, więc jestem pewna, że będą <laughs> przeszczęśliwe, że się będą mogły bawić. Oczywiście moje koty niszczą te rzeczy w zastraszającym tempie, bo bardzo często się z nimi bawię. To wszystko było w zestawie, czy tam jakoś dodatkowo mogłam to dokupić za niewielką opłatę. Jedyne, co mi się w tym wszystkim nie podoba, to, że jest tyle tego plastiku. Dlaczego?
Dlaczego?
Można być też Indianinem. Lecimy dalej. Czy coś tu jeszcze mi zostało? Tak, zostało mi jeszcze. Ostatnią rzeczą, jaką kupiłam, Jezu, jaki to jest pogniecione po prostu. Tak wygląda pudełko. I ta zabawka to jest po prostu zabawka nasiąknięta też kocimiętką, o ile dobrze pamiętam. Piłeczka ta jest wykonana z filcu. Trochę się z niej sypie. Tutaj muszę pociągnąć teraz, żeby otworzyć za ten plasticzek. I zaczęło się... Tak, teraz już pamiętam. Ta piłka ma grać. Ale to jest creepy. Czy to się da w ogóle wyjąć? Czy to można było wyjmować? Tak, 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 tak.
Teraz jak to otworzyłam, to tu powinno być miejsce, gdzie się daje koci miętkę. I się zastanawiam, dlaczego tej koci miętki nie ma. Najgorsze jest to, że nie ma tutaj żadnego wyłącznika, więc będę musiała po prostu tą zabawkę zabierać moim kotom. Na noc szczególnie, żeby nagle mnie jakaś żaba w środku nocy nie obudziła. Mamy do przetestowania drapak, miski, zabawka numer 1. To mam na myśli te wszystkie trzy tutaj zabawki. Mamy do przetestowania jeszcze wędkę, to i jeszcze jest ostatnia rzecz, którą już zamontowałam u mnie w mieszkaniu. Jezu, muszę puścić tą żabę wolno, przestań. Ostatnią jeszcze rzecz kupiłam. W każdym razie już ją rozpakowałam i postanowiłam ją zamontować. A jest to mianowicie taka mata w postaci drapaka, którą możecie zamontować na swoją kanapę. Dzięki temu kot będzie drapał drapak zamiast kanapy. I co już mogę zauważyć, to to, że od kiedy jest ten drapak, to koty nie chcą go w ogóle drapać. Co jest fajne, ta mata jest przykręcana na takie śrubki, na takie jakby szpilki, bym powiedziała, bo to jest dosyć cienkie, wkręcane i to wszystko zależy oczywiście, jakim materiałem macie obitą kanapę, ale akurat przy tej mojej kanapie materiał jest dosyć taki, on jest taką tkaniną szytą jakby i na tym materiale nie pozostaje jakichś większych śladów po tych igłach, co jest bardzo fajne, bo po prostu jeżeli byśmy chcieli później sprzedać tą kanapę albo zmienić, to po prostu możemy to zdjąć i na pewno będą to mniejsze ślady niż jakby kot nam po prostu zniszczył ten mebel. Przechodzimy tym sposobem do części kolejnej, czyli teraz będę Wam nagrywać, jak moje koty reagują na te wszystkie zabawki. Lecimy.
Jestem już po testach tych wszystkich akcesoriów dla kotów, a właściwie moje koty, i postanowiłam je podzielić na grupę rzeczy, które moje koty dają okejkę, czyli co warto kupić z tych rzeczy, które mi się udało znaleźć. No więc przechodzimy do mojej końcowej opinii na temat tych zabawek. Jeżeli chodzi o pluszaki zawierające kocimiętkę, to muszę Wam powiedzieć, że moje koty na początku bardzo się nimi zainteresowały, tak jak zresztą widać, ale później ich zainteresowanie drastycznie malało i myślę, że w rezultacie w przyszłości i tak będę musiała je po prostu czymś zakropić, więc czy jest warto specjalnie kupować takie zabawki nasiąknięte tą kocimiętką? Nie wydaje mi się. Także w tym przypadku wydaje mi się, że wystarczy tylko kupić jakąś zwykłą zabawkę, zwykłego pluszaka, oczywiście takiego, który nie będzie miał jakichś małych elementów, które wasze koty mogą odgryźć. Spryskać go po prostu tą kocimiętką, bo i tak trzeba to robić raz na jakiś czas, żeby koty nadal to wyczuwały. I tutaj jeszcze muszę dodać, że najfajniejszy z nich okazał się ten groszek, który naprawdę się fajnie nimi bawią i jest najbezpieczniejszy, więc najmniej się boję, jeżeli im go daję. No bo tamte inne elementy były tak głupio klejone, tak jak o tym mówiliśmy. Więc tutaj niestety nie dajemy kociej okejki i możemy przejść do następnej zabawki. Następną zabawką, którą dałam moim kotom, była to piłka wypełniona kocimiętką. Z tym, że kocimiętkę musicie mieć sami w suszu, żeby ją tam wsadzić do tej piłki. I muszę Wam powiedzieć, że zainteresowanie moich kotów na początku było gigantyczne. I praktycznie już po pierwszej zabawie oni zrobili z tą zabawką dokładnie to. Jest zabawka mega, <laughs> mega już zniszczona. Generalnie trochę reagują na te dźwięki, nie jakoś bardzo. Fajne jest to, że to jest w sumie w formie piłki, bo miałam wcześniej maskotkę wypełnioną taką kocimiętką. One ją wtedy bardzo gryzły, bawiły się z nią, ale nie mogły jej turlać. I jednak ten motyw, że jest to piłka i mogą ją turlać i po prostu biegać po całym pokoju z nią, to jest mega fajne. Jedynym minusem jest tutaj to zamknięcie, które jest gumowe, jest dosyć małe i raz jak moje koty się tym naprawdę bardzo intensywnie bawiły, mam na myśli, że bardzo intensywnie się w to wgryzały, to udało mu się to wyjąć i nagle się tym zainteresował. Na szczęście byłam obok i zaraz mu to zabrałam, bo tak to by mogło być nieszczęście, no wiecie, to są tylko koty, a ich zawsze interesują takie rzeczy, tym bardziej, że to jest w ogóle gumowe, więc dla moich kotów to jest już pychota do gryzienia, jeżeli by tylko mogły. Także jeżeli będą się tym bawić, to tylko pod moim nadzorem, jeżeli będę ich tam obserwować, czy nic się z tym nie dzieje. No i to, że jednak nie wiem, jak długo to w ogóle przetrwa, bo jednak Już po jednym, dwóch razach jest to tak zniszczone. Przechodzimy do trzeciej zabawki, zarówno ostatniej w tym zestawieniu. Jest to wędka. I wędka jest to naprawdę fantastyczna rzecz. Myślałam, że ta żyłka, która jest na końcu tej wędki, będzie za krótka i nie będzie się sprawdzać, a jest po prostu idealna. Jest idealna. Ta długość tej wędki jest naprawdę bardzo długa, jest odpowiednia i ta żyłka sprawia, że lot tego piórka jest faktycznie taki trochę podobny do lotu ptaka, powiedzmy. Bardzo dobrze to stymuluje, bardzo fajnie się tym rusza, łatwo się tym bawi. Moje koty naprawdę uwielbiają tą zabawkę, bawimy się praktycznie codziennie, nawet po kilka razy dziennie. I ja jestem w stanie ich zmęczyć naprawdę w bardzo krótkim <laughs> czasie tą zabawką, bo oni tak za tym szaleją, że to jest jakieś nieprawdopodobne. Tutaj wędka to na pewno dostaje kocią okejkę, bo to jest coś, co naprawdę warto kupić. Tym bardziej, że można mieć te jeszcze wymienne wkłady, oddzielne te piórka różne, czyli jeżeli już wasze koty zagryzą, wybawią się jedną, to możecie to zamienić na następną i nie musicie wyrzucać tej wędki po prostu. Także super, super, super sprawa. Przechodzimy do drapaków i zacznę tutaj od drapaka tego w postaci maty, który nakłada się na kanapę i naprawdę uważam, że to jest świetne. Pomimo tego, że moje koty straciły trochę zainteresowanie drapaniem akurat kanapy, kiedy mają tą matę, to uważam, że to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Na mojej kanapie szpilki, czy też te śrubki, którymi przykręca się tą matę, nie pozostawiają jakichś dużych śladów, także to jest naprawdę na plus. I oczywiście ze względów estetycznych może to być różnie, ale mając kota, no trzeba mieć to jednak na uwadze, że kot nam może po prostu poniszczyć meble, co będzie wyglądać jeszcze gorzej niż taki po prostu drapak przyczepiony do naszej kanapy. Wiem, że można to też znaleźć w innych kolorach tak naprawdę i tutaj bezwzględnie daję kocią okejkę. Myślę, że to jest naprawdę fajna rzecz. Przechodzimy tym sposobem do następnego drapaka, drapaka w postaci kartonu, kartonowego słonika. Słuchajcie, od kiedy mamy ten drapak, to moje koty zupełnie zapomniały o rybie. Ryba poszła w zapomnienie. Teraz liczy się tylko słonik kartonowy. Ryba już się niestety nie liczy.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get
Ale tak, moje koty uwielbiają te kartonowe drapaki. Myślę, że to jest naprawdę świetna rzecz. I teraz możecie zapytać, po co Ci tyle drapaków? Masz już taki drapak, taki drapak, mam też duży drapak. Słuchajcie, drapaków nigdy dość. I tak naprawdę koty nie tylko potrzebują drapaka po to, żeby sobie naostrzyć tym pazury, ale również do rozciągania. A nasze koty rozciągają się w różnoraki sposób. Czasami koty, tak jak możemy zauważyć, rozciągają się do góry i wtedy przyda nam się właśnie taka mata albo jakiś drapak pionowy, gdzie mogą się rozciągnąć. Czasami lubią to robić w poziomie. Także tutaj uważam, że zawsze drapaków nigdy dość i zawsze fajnie, jeżeli koty mają Różne drapaki, tak żeby miały możliwość właśnie rozciągania się i drapania na wszelkie możliwe sposoby, tak jak chcą. I tutaj od razu powiem o osób, które mówią, ale ja mam drapak i mój kot w ogóle tego nie używa. No pewnie masz taki mega mały drapak, gdzie kot twój jest o wiele wyższy niż ten drapak. Pewnie jest niestabilny, bo często takie właśnie małe drapaczki są totalnie niestabilne. Nie mamy drapaku na przykład poziomego i to nie zmusi nasze koty, że nadal kanapa będzie dla nich bardziej atrakcyjna do drapania na przykład w poziomie sobie na kanapie, niż po prostu taki mały no drapaczek. Także tutaj ten drapak również dostaje kocią okejkę. Jest to na pewno rzecz, którą mogę Wam polecić do kupienia. I jeżeli się zastanawiacie, jaka jest żywotność mniej więcej takiego kartonu, no bo to jest przecież tego karton i koty go drapią, to pewnie nie przytrzyma długo. Tak jak widzicie po tej mojej rybie, która jest już dosyć trochę sfatygowana, ale mam ją już naprawdę jakieś 2 lata i nadal jest dobra i nadal ją mogą w sumie drapać i ją używać, więc naprawdę to jest warta rzecz do kupienia. Ostatnia rzecz, czyli miski. Miski na początku wydawało mi się, że będą naprawdę świetne i gdy widziałam, że moje koty do nich podchodzą, to ucieszyło mnie to, że tak wygodnie mogą sobie stać, nie muszą już faktycznie tak kłócać do jedzenia, tylko faktycznie sobie jadły stojąc. Ale mój zachwyt szybko minął, ponieważ zauważyłam, czy też usłyszałam właściwie, że te miski się straszliwie trzęsą. Trzęsą się, wydając jakieś dziwne dźwięki, ale już te dźwięki to już tam pół biedy. Najgorzej jest to, że po prostu ta miska się tak trzęsła, jak moje koty nie jadły nic z niej jakoś dziwacznie. Tak naprawdę bardzo jej wcale nie dotykały, ale samo wybierając pyszczkiem z miski jedzenie, to niestety ta miska się zaczęła strasznie trząść, przez co no, musiało być to dla nich na pewno niekomfortowe, więc szybko w sumie zrezygnowałam z tych misek, bo no nie chcę, żeby moje koty się męczyły. Nie wiem do końca, co z tymi miskami zrobić, bo myślałam, że one będą w sumie na wodę, ale jeżeli to się tak trzęsie, to wątpię, że moje koty będą chciały pić wody już w ogóle z takiej trzęsącej się miski. Także no to jest akurat, te miski to jest totalny niewypał. Także tutaj nawet nie to, że coś jest nie tak, tylko totalnie, totalnie nie polecam Wam tego. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobają moje kocie filmiki. Dajcie znać, dajcie łapkę w górę, to będę robić więcej takich filmików. Pamiętajcie do obczajenia mojego Instagrama. No i również, jeżeli Wam się podobało, to zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie w dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z moimi najnowszymi materiałami. A tymczasem się z Wami żegnam. To pa, buziaczki, cześć!